Moi drodzy, dziś zapraszam Was do wykonania szybkiej, prostej podkładki pod dzbanuszek z ulubioną herbatką. Podkładka jest naprawdę prosta, wymaga jedynie znajomości słupków. W filmie pokażę, jak zamknąć estetycznie ostatnie okrążenie naszej podkładki. Podkładkę wykonałam ze sznurka, który odzyskałam ze starego projektu. Sznurek wyprałam, wysuszyłam i ponownie zużytkowałam. Zatem zapraszam Was do oglądania filmu do końca, do komentowania i do dawania łapek w górę, po to by mnie mógł YouTube polecać też innym osobom. Przechodzimy do wykonania okrążenia pierwszego. Zatem rozpoczynamy pracę od wykonania magicznego kółeczka, u mnie od razu z jednym oczkiem łańcuszka. Wykonujemy jeszcze jedno oczko łańcuszka, mamy dwa oczka łańcuszka i te dwa oczka łańcuszka stanowią nam pierwszy słupek. Następnie pracujemy z słupkami i tych słupków w tym pierwszym okrążeniu wszystkich potrzebujemy mieć łącznie z tymi dwoma oczkami łańcuszka 12. Zatem wykonujemy słupki i spotykamy się na końcu okrążenia. Okrążenie pierwsze kończymy oczkiem ścisłym, wbijając się w pierwszy słupek. Okrążenie pierwsze mamy gotowe, mamy 12 słupków. Przechodzimy do okrążenia drugiego. Wykonujemy dwa oczka łańcuszka i one będą nam stanowiły pierwszy słupek. Następnie w kolejnym słupku z poprzedniego okrążenia wykonujemy dwa słupki. W następnym również dwa słupki.
Pracujemy słupkami do końca okrążenia. W każdym słupku z poprzedniego okrążenia wykonujemy po dwa kolejne słupki. Pracę kończymy jednym słupkiem, ponieważ rozpoczynaliśmy okrążenie od jednego słupka w postaci tych dwóch oczek łańcuszka. W okrążeniu drugim mamy 24 słupki, czyli tak naprawdę podwoiliśmy to pierwsze okrążenie. Przechodzimy do zamykania okrążenia drugiego. Okrążenie drugie będziemy zamykali igłą, po to, by uzyskać estetyczny brzeg naszej robótki. Zatem odcinamy sznurek. Przy pomocy igły będziemy zamykali to nasze drugie, ostatnie okrążenie. Igłą będziemy tworzyli taką łezkę, takie dodatkowe oczko, po to, by one wyglądały wszystkie podobnie. Proszę, popatrzcie, jak ja wykonuję to zakończenie. Końcóweczki ukrywamy. Pamiętajmy też o bardzo dobrym zabezpieczeniu magicznego kółeczka. Nasza podkładka gotowa, piękna, wykonana własnoręcznie i prosta. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam na kolejne tutoriale.